Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends. Cóż za opening nas dzisiaj czeka. Moi drodzy, jak ja tutaj zawsze otwieram te Void Shardy, to chyba stresik jest większy niż na Sakredach, niż na niebiesiutkich. No, niebiesiutkich to bez porównania w ogóle. Ale Voidy to jest takie coś, że człowiek się rozmarzy, że już tak myśli o tym, jakie tam smakołyki się kryją jeden po drugim, co by tu można było przytulić. No ale na szczęście ja dzisiaj dzwoniłem. Dzwoniłem już oczywiście do centrali, do Plarium, także tutaj to jest czysta formalność. Dzisiaj losujemy dwie legendy, Akrizję i Narsesa, wlatują na nasze konto, także to już jest wszystko uzgodnione, wystarczy tutaj te shardy otworzyć przy Was i zobaczycie, jak tutaj będzie to losowanie przebiegało. No przepraszam już z góry za spoiler, bo wiadomo, no te dwie legendy tutaj na nas czekają ewidentnie. Ewidentnie. Słuchajcie, 58 Void Shardów uzbierane, 58 Void Shardów, 55 miejsc zrobionych, by te Void Shardy tutaj otwierać. Jutro jakieś eventy się zaczynają, myślę, że jutro sobie też o nich porozmawiamy. Możliwe, że w ogóle to otwieranie zobaczycie po tym, jak porozmawialiśmy sobie już o tych eventach, bo jeszcze, no wiecie, no, czas goni nas, ale skupmy się na Void Shardach. Skupmy się na Void Shardach, bo jest ich 58 i marzenia są wysokie, marzenia są wielkie i mam nadzieję, że taki promyk albo, no nie, no jakiś większy, żeby się promyk pojawił, że może wiecie, to nie chcę aż na głos mówić, żeby tutaj nic tutaj nie spoilerować, wiecie, otworzymy sobie 8, wyrównamy do 50 i później zaczniemy dyszkami, jak to mamy tu w zwyczaju robić. Jak w tych 8 by już się trafiła jakaś pyszna, cudowna legenda, no to wzruszyłbym się. Byłoby to wzruszenie, byłoby to coś cudownego. Powiem wam, że na ten Champion Chase, przy tym, że możemy to sobie teraz te fragmenty, to fajnie, już tam punkty nabite, tak naprawdę już wszystkie fragmenty możemy sobie na ten Champion Chase, chociaż nie, no nie, 3, 3, 3, bo ten Champion Chase, żeby zrobić, no to trzeba do tego epika. Plotę głupoty. Plotę głupoty, przejdźmy, zanim będę tutaj nawijał jeszcze więcej głupot i jakiegoś makaronu na uszy. Pierwsze zaczynamy od Rerka. Rerka Oksa, lecimy dalej. Barbarzyńca, no oczywiście jak pojawi się jakaś ciekawa postać, to tu sobie Nie omieszkamy jej omówić, wiadomo, coś tutaj porozmawiamy o niej. Interceptor Rare też nas nie interesuje. Fajnie, wiecie, zawsze jak wypadają epiki, to więcej punkcików, także ja serdecznie zapraszam, żeby tutaj się też pojawiały, żeby te punkty rosły, żeby, no właśnie. I rozpoczynamy od szeptu, którego nie mam i cudownie jest przytulić tą oto epicką postać, ponieważ wydaje się ona bardzo interesująca i z chęcią tutaj zostanie przetestowana. Jak tu jej oceny różnorakie, ale ja mniej więcej tutaj kojarzę. Atakuje jednego przeciwnika. Ile tutaj mamy? 75% szans na weaken na dwie turki. Atakuje jednego przeciwnika, jeszcze increase attack, increase crit rate na tego czempiona na dwie tury, zanim zaatakuje, jeśli przeciwnik ma większe max HP od tego czempiona, zignoruje def, jeśli jest pod wpływem weaken. Także tutaj potężnie atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Ekstra tura, jeśli przeciwnik był pod wpływem Decrease Defense i Weaken. I tutaj mamy jeszcze pasywkarz, który mówi o tym, że ma 10% szans na ekstra turę, kiedykolwiek ten czempion krytycznie uderza, słuchajcie, także tak to wygląda. I tutaj jest jeszcze taka wzmianka, że obrażenia, jakie zadaje ten czempion, są zwiększone do bossów o 20%. Także ja tu pomyślę, pomyślę, kolejka do robienia jest długa, także no, wszystko w swoim czasie. Ale epiki fajniej się robi, bo to książeczki już są, bo teraz z legendarnymi książeczkami powiem wam, że bieda. Bieda, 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 bieda. Gdzieś tam, o, kolejny epik, fajnie, Demyfa. No, no, no super, super, jak ktoś na klan Bosika by wylosował, to bardzo smacznie. Także w tych siedmiu na razie, tak? Siedmiu, tych siedmiu dwa epiki. I jeszcze jeden epik czeka nas tutaj, to jest już pewniak. No nie, jednak nie. Ale dość taki, jak na początek Doom Screech, można go wykorzystać. Dobra, przechodzimy do dyszek. Przechodzimy do dyszek i do błysków, mam nadzieję. Do złotych błysków, złotych piorunów. Niech się pojawiają. Bardzo o to proszę. Błagam wręcz już na początku, bo później już się zacznę stresować, już mi zacznie bić serducho. Pierwsza dycha przed nami. Niech już się coś tutaj ciekawego pojawi. Rare, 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 3 rare'y, 4 rare'y, 5 rare'ów, 6 rare'ów, 7 rare'ów, 8 rare'ów, 9 rare'ów i 10.
Tak, właśnie tak. Wymarzyłem sobie, żeby tak właśnie rozpocząć ten opening 10 rarami. Mam nadzieję, że teraz przez to odbijemy się w drugą stronę, że to był taka tylko, wiecie, żeby nas zniechęcić, ale teraz w tej dyszce będą legenda, legenda i dwa epiki. To jest wszystko po coś, wszystko jest po coś, tak? Wszystko jest tutaj po coś i zaczynamy. I już pierwszy epik. I rare, i rare, i drugi epik, no i trzeci epik. I teraz jeszcze złoty blask, taki niech nas oślepi na koniec. Za to mamy jeszcze czwarty. No, epików nie można narzekać. Nie można narzekać na tej dyszce na epiki, bo wyleciało ich aż 5. Czy jestem... No nie. No nie będę tutaj, wiecie, że o jakimś tutaj demyfem mam. Faceless, Lightsworn, Subai, Firstborn, no nic tu nie będziemy omawiać, nic nas tutaj nie korciło aż tak. Ja wiecie co, gdzieś myślę sobie o tym, żeby... Coś mi przemawia też, żeby może trochę oszczędnie podejść do tego, zastanawiam się. Mam takie bitwy myślowe też przez ten jutrzejszy event trochę i tego gwarantowanego czempiona, o którym sobie pewnie jeszcze porozmawiamy. Spojrzę sobie teraz szybko na punkciki. O, i już mamy nawet ponad, popatrzcie się, już mamy nawet ponad. Kurczaczki. Kurczaczki, co tu robić w tym momencie, jak już mam tak naprawdę jeszcze 30 Void Shardów mi zostało. <laughs> Niech no ja się zastanowię, słuchajcie.
I'm thinking, I'm thinking, I'm thinking, I'm thinking.
No powiem wam, że jeszcze otworzymy, jeszcze otworzymy, ale bardzo się tu bije ze sobą, bardzo się tu bije ze sobą, takie jakieś oszczędzanie mi się włączyło, ale gdzieś ta szansa, no przecież jest największa, żeby teraz tego jakiegoś czempiona przytulić do swojej kolekcji. 1% bo 1%, ale no więcej nie dostaniemy. Więcej nie dostaniemy, więc może teraz w tej dyszce coś złotego nam się pojawi i będziemy mogli tym samym zakończyć cudownie opening. Mamy epika jeszcze kolejnego do fuzji swoją drogą, więc możemy sobie zaoszczędzić tak naprawdę eventy, ale żeby coś tutaj się wylosowało legendarnego, to niestety nie. 1100 punktów za mną, 20 Void Shardów na koncie. Dzisiaj będzie ucinania dużo, bo tak się zastanawiam. Biję się ze sobą. Biję się ze sobą, czy tutaj lecieć w całkowity hazard i to 20 jeszcze wyciągać, czy na ten event sobie oszczędzić i może jakąś szansę będę miał.
It's showtime.
Dobra, słuchajcie, ryzyk fizyk, ale każdemu, kto by miał podobną sytuację, odradzałbym następujących poczynań, ponieważ uważam, że to jest dobry moment, nawet już ta wcześniejsza dycha, chociaż ta pozwoliła mi zgarnąć kolejną legendarną książkę, ale myślę, że już to 20 każdy przy zdrowych zmysłach powinien w tej grze zaoszczędzić, ale my, jak widać, nie jesteśmy o zdrowych zmysłach i chcemy jakiejś legendy, liczymy na nią bardzo gorąco. Mam nadzieję, że się opłaci, bo jak nie, to na koniec odcinka wyrzucamy <laughs> monitor przez okno. Zróbmy to. 20 Void Shardów. Oj, ejku, proszę, proszę. Coś. Coś, jakiś rozbłysk dla ukojenia serca, że się opłacało. Runekeeper, bardzo dobry epic swoją drogą. Lua potrafi smajgnąć na arenie, ale to nic jest świecącego na złoto i to jest 1100 punktów i ostatnia dycha przed nami. Nie no, ja już jestem troszkę zrozpaczony, nie będę wam oszukiwał. Już jestem troszkę zrozpaczony, ale no już się stało. Jak już tamtą dychę wyciągnąłem, to już, no już tak trzeba zrobić. Już po prostu niech się dzieje. Wola nieba. Ale niech ta wola nieba chociaż będzie chociaż odrobinę dla nas łaskawa w tym wszystkim, co się dzisiaj dzieje. Rare za rarem zło. Państwa Tuhanarak! Och, już po prostu byłem po drugiej stronie, już mi gasły światła, ale udało się, udało się i to cudownie się udało. Tuhanarak to jest nowa legenda na moim koncie, jest wspaniałą legendą. Poczekajcie, muszę oddech złapać, ja już prawie zawału dostałem, już prawie byłem po drugiej stronie. Oh. No jest, jest, drodzy Państwo, 50, jakby tam to spojrzeć tak, że to byłby jakiś gwarantowany czempion, no to cudowna sprawa, udało się, Tuhanarak, no nie, no jest cudownie, jest cudownie, jest cudownie, to jest naprawdę top tier champion, zaraz już sobie przejrzymy jego zestaw umiejętności, ale nawet nie wiecie, jakie tutaj mam rozszargane po prostu emocje po tym openingu, bo człowiek liczył na wiele i do samego końca go trzymali, do samego koniusieńka po prostu. Ach, no ale jest, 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 jest. Atakuje jednego na A1, atakuje jednego przeciwnika, ma 50% szans na umieszczenie decrease speedu na dwie turki i umieszcza continuous heala na tego czempiona na jedną turę i również Continuous Heala na jedną turę na sprzymierzeńca z najmniejszą ilością zdrowia. Można zwrócić uwagę, że jest to support, który skaluje się z defensem na swoich umiejętnościach. A2 atakuje jednego przeciwnika, ma 100% szans po wyksiążkowaniu na umieszczenie Decrease Attack i block buffa na dwie turki i również debuff spreadzik, słuchajcie, debuff spreadzik, który bierze ze sobą dwa losowe debuffy z tego przeciwnika, który został zaatakowany, i umieszcza na pozostałych rywalach, czyli jak atakuje powiedzmy tym skillem jako no, pierwsza, no to tak, to jest debuff spreadzik i mamy decrease attack i block debuffka na wszystkich powiedzmy na przykład główkach hydry, tak, bo tutaj można podejrzewać już czytając zestaw umiejętności, już tu mamy decrease speed, block debuff, decrease attack, to gdzieś tutaj już hydra powinna nam zaskakiwać do głowy. Jest to umiejętność trzyturowa, także wspaniałe, wspaniałe, wspaniałe i kolejna trzyturowa umiejętność, która umieszcza increase defense i increase speed na wszystkich sprzymierzeńcach na dwie turki, także też smaczek. Smaczek trzyturowy i mamy tutaj, że usuwa jednego losowego debuffa z wszystkich sprzymierzeńców na początku każdej tury i drugi efekt, że usuwa dwa losowe debuffy zamiast jednego ze wszystkich, którzy są pod wpływem Continuous Heala, który gdzieś ona tutaj, słuchajcie, może na A1 rozprzestrzeniać, można tam jeszcze tak naprawdę nie ma tutaj opisu, że ten Continuous Heal musi być od niej, także gdzieś na przykład Elwa też ma takie Continuous Heal na A1, tutaj można w zestawieniu fajnie ściągać te debuffy ze swoich sprzymierzeńców. No nie, jestem, dobra. Zeszło ze mnie, zeszło ze mnie, zeszło ze mnie mocno. Całe szczęście. Całe szczęście, że coś voidowego, legowego się pojawiło, bo już by była rozpacz, płacz i niedowierzanie. Moi drodzy, jak się podobało, zostawcie coś po sobie, jakiegoś komentosa, lajkosa, czy subito, jak chcecie się zatrzymać na dłużej. Zgarniamy prawie wszystkie tutaj. Szkoda, szkoda, że tej dziesiątki nie udało się zgarnąć, bo to by był Eternal Soul Stone, także byłoby całkiem smakowicie, całkiem smakowicie. No ale niestety, niestety zabrakło. Mam jeszcze jednego Void Sharda w Doom Towerze, także kto wie, kto wie, może jeszcze jedna legenda tam czeka, niespodziewanie. <laughs> No, marzenia. Marzenia. Drodzy Państwo, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.